Witajcie, z tej strony Adrian, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jesteśmy w firmie handlowej Agropol z Zakrzewa. Przede mną na lawecie ciągnik Zetor Forterra HSX 120 wraz z ładowaczem czołowym Zetor System ZM241D, który trafi dzisiaj do swojego nowego właściciela. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek serii Rolnik wybrał Zetora. Tworzony przez nasz ciągnik to ciągnik Zetor Forterra HSX 120, ciągnik serii Forterra, najmniejsza Forterra HSX o mocy 117 koni mechanicznych, silnik marki Zetor o pojemności 4,2 litra. Ciągnik wyposażony w przednią oś amortyzowaną marki Carraro, oponki z przodu 420/70 na 24, pełne felgi i z tyłu 520/70 R38, pełne felgi. Ciągnik wyposażony w ładowacz czołowy, tak jak wspominałem na samym początku, marki Zetor System, oprzyrządowanie Metalfach. Mamy tutaj szuflę oraz krokodyla do załadunku obornika czy kiszonki. Już tam sobie rolnik będzie używać według własnego uznania, a z przodu zamontowany na ciągniku przedni tuz marki Zuidberg. Z tyłu jako ciekawostkę pokażę Wam obciążnik marki Metalplast. Tutaj mamy balast o wadze 800 kg. Tutaj jeszcze na traktorze mamy zamontowaną śrubę rzymską, łącznik centralny marki CBM zwykły. Tam jest uzbrajany już przez naszych serwisantów kolejny łącznik, ale tym razem hydrauliczny, także będzie to nieco wzbogacony ciągnik o taką rzecz. Będzie wygodniej na pewno naszemu klientowi operować maszynami z tyłu ciągnika. Ciągnik standardowo z trzema sekcjami hydrauliki mechanicznymi. Tu z kategorii drugiej w tym traktorze rewers elektrohydrauliczny, skrzynia 30 biegów do przodu, 30 biegów do tyłu, 5 biegów głównych, 3 półbiegi oraz reduktor high-low, szybciej i wolniej. Z Forterra HSX jest już ze skrzynią Eco. No i tutaj, jak Wam wcześniej wspominałem, przedni tuz marki Zuidberg 3,5 tonowy. Rok produkcji 2022, tak jak widzieliście na tabliczce znamionowej.
No i kolejna Forterra opuszcza plac firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Kolejny odcinek serii Rolnik wybrał Zetora. Jeśli poszukujecie ciągnika mniejszego lub większego, Zetor dysponuje w ofercie jeszcze serią Major, Proxima i Crystal oraz tutaj trzema wersjami Forter od CL przez HSX, którego widzicie teraz na lawecie, po największego HDK, który ma 4 cylindry, ale jest wielkości sześciocylindrowego traktora, więc naprawdę robi ten ciągnik wrażenie. Nasz dział sprzedaży maszyn i ciągników rolniczych w firmie handlowej Agropol Zakrzewo służy Wam pomocą, jeśli szukacie, jeśli potrzebujecie oferty, możecie dzwonić pod numery, które będą znajdować się w opisie pod filmem. Myślę, że na dzisiaj wyczerpałem temat. Kolejny ciągnik Zetor opuszcza plac. Jeśli chcecie sobie obejrzeć inne ciągniki, zapraszam do playlisty Rolnik wybrał Zetora na moim kanale. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale.